Święta Panno nad Panami, Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, Matko Łaski Bożej, Matko Nieskalana, Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona, Matko Najmilsza. Matko przedziwna, za matko dobrej rady, za matko stworzyciela, za matko zbawiciela, za panno roztropna, za panno czcigodna, za panno wsławiona, za panno można, za panno łaskawa. Panno wierna, zwierciadło sprawiedliwości, Stolico mądrości, przyczyno naszej radości, przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, przybytku sławnej pobożności, różodu duchowna, wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, dom jest złoty, arko przymierza, bramo niebieska, gwiazdo zaranna, uzdrowienie chory, ucieczko grzeszny, pocieszycielko strapiony, Wspomożenie wiernych, Wspomożenie wiernych, Wspomożenie wiernych, królowo aniołów, królowo patriarchów, królowo proroków, królowo apostołów, królowo męczenników, królowo wyznawców, królowo dziewic, Królowo wszystkich Świętych, Królowo bez mazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta, Królowo różańca Świętego, Królowo rodziny, Królowo pokoju, Królowo Polski, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, A się Módlmy się, Panie nasz Boże, daj nam swoim sługom cieszyć trwałym, zdrowiem duszy i ciała, i za wstawienicwem Najświętszej Maryi zawsze dziewicy, uwolni nas od doczesnych utrapień i obdasz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielkom. rùl ovezh